Ry, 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 ry. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Mam nadzieję, że ten ping wreszcie spadnie, a nie rośnie tylko kurwa do siedmiu tysięcy, pojebane. Eee, Volibear A P, TOPlane. Mm. Gram w Riven, ale dziwny ruch.
Dobra.
Siema, Jezus, wystraszyłeś mnie, ja pierdolę. Nie zbyś... O, dziesięć tysięcy pingu, kocham. O, dobra, spada mi nareszcie. Nie wiem, czasami na drugim internecie jak mam, to podczas ładowania to jakoś tak podnosi się ten ping dziwnie. Nie wiem, o co kaman. Ty... Dobra. Masz, jesteś w meczu już? Kurde, poszedł z powrotem. A, to mi wywaliło w ogóle z czatu. Lol.
No.
Ja myślałem, że to ty, ty się jakby, że ty się wyciszyłeś z powrotem. X D. Czemu mi wywaliło? Dobra, zaryzykujmy, ale wziąłem E, bo ja muszę mieć E na linii. Pod A P.
Zapomniałeś itemu.
Dobra, to jebać invade'a. To nie idę na invade'a. <laughs> Dobra, żeby nie pokazać, że idę A P, pójdę na razie pod tak tanka. Będę ją trollować.
Ale to i tak nas zaczyna z Dorana. Bo to najwięcej daje.
No. Tylko do Run Shielda.
Tego, ring.
Nie no, Shielda. Run. Żeby na nią przetrwać, bo ona ma Ignite, ona będzie na levelach pierwszym mnie zapierdalać i to dosyć solidnie.
No dobrze. A, Lux zaczęła z F w takim razie chyba. Dobra, to idę na swojego reda w takim razie.
Nie, zacząłem sku.
Nie, ona zaczęła z Q. Ona zaczęła z Q. Boże. Ja mainowałem Lux, to mnie boli, co ona robi. O. <laughs> Yasuo idzie mi pomóc spulować tu. <laughs> Witamy w Ironie.
Miły jest, co ty chcesz od niego?
Yasuo odejdź. Nie, on chce mi zabrać tego reda, mam wrażenie. Dobra.
Chciał nastakować Q dla statystyk, rozumiesz?
No, chciałem pokazać dominację. Nie wiem co.
Dominację genet.
Ale Veigar wcale nie jest lepszy, on też zaczął pomagać temu. Dianie.
Kurde, muszę mieć drugi level.
No czemu mi tak laguje tego Nunu? No co jest? Kula mi leci w całkowicie inną stronę. Do tego mój Nunu robi jakiegoś breakdance'a. Używam kulę, jakby tyłem jadę. Rozumiesz, o co chodzi?
Próbuję, ale ciężko zrozumieć. Dobra. Waj.
Że używam kuli i kula mi leci do tyłu, a mój Nunu jakby je leci tyłem. Tak jakbym próbował M P Cassiopeii.
No to... Nie wiem, może masz lagi po prostu.
No, muszę mieć najwidoczniej lagi. Bo kursor miałem dobrze ustawiony pod W. Ja ci przyjdę za chwilę na tego kota.
No ale ja go, ci ja go cisnę, ziomka. No ale tak ma Ignite'a, to jestem spokojny. Mam w, w tym momencie W W i ja już mogę go orać na chillu. Jak on to tylko...
Ja bym zrobił grapa i bym ci przyszedł.
No ciężko będzie go zdajwować.
Ja potrzebuję snowballu jak najszybciej tym Nunu, żeby wyprzedzić Dianę. E, Diana gdzieś jest.
Tak?
Myślę, bo na trójce ktoś ją widział na wardzie. No.
A, nikt to.
Lecę. Nie!
No i rozjebał Śnieżkę.
Cutler. Co ty robisz, Yasuo? No nie! Yasuo! Czemu to zawsze jest ten champion sam? Nie wierzę, no to jest takim gównem. Fajnie, znów mi zlagowało Nunu. Kula w drugą stronę.
Kurwa, te pięćdziesiąt skoków jest denerwujące, nie da się do niej podejść. Nie wiem, Riven w ogóle jest tak O P. Co to kurwa było?
Jeszcze ona mi zabierze tego. Tak, dobra, nie udało się. O, w końcu kula dobrze poleciała. Żeby liga stwierdziła, że wystarczy? Dobra, mamy jednego killa.
No Face Rush niesamowicie oddaje.
Na razie oddaję ten Volibear na topie.
No masz dwa razy więcej farmy od niej, więc się domyślam.
Diana przyszła. I oczywiście zrobię Ctrl trzy spamming. O, już się wkurwi, <laughs> idzie z powrotem. Ciekawe do końca pójdzie. Zwarduję na wszelki wypadek. Jeszcze raz, oczywiście. Dis
Dobra, idę na topa, na topside bardziej.
disrespect, disrespect. Może sprowokuję ich do, żeby ten... O!
Dobra, lecę.
No to ja mam kilo.
Ej.
<laughs> Pod, podpierdoliłbym, podpierdoliłbyś mi.
No to zabieramy free farmę.
Ty kur... Ale ty nie zgankowałeś, to wypierdolę.
Co mówisz?
Nie zgankowałeś, jak zgankujesz skutecznie, to wtedy możesz brać podatek. Ale to nawet gank nie był. To wypierdolę.
Nie wiem, ja patrzę na te twoje... Nie gadaj. Ty, co jest? Widziałeś to czy nie?
Nie, nic nie widziałem.
Użyłem W, kula mi się rozbiła o ścianę, gracz zrespił sekundę później ze stunem i podrzucony.
Lol. Masz lagi, ewidentnie. Nawet nie tepam, nawet nie tepam na tą linię, chyba nie potrzeba.
No. Idę na tego mida Yasuo, widzisz to? Widzisz to, powiedz, że to widzisz.
No ale ten Veigar jest już pod towerem.
On ma tu wizję wszędzie, co jest? A Diana robi Drake'a.
No no nie robi Drake'a, ryzy ryzykowałby tak ziomek?
Szedł na Drake'a, to nie wiem gdzie on jest. O, co? Dobra, Yasuo. Pyk. Yasuo, ale ty ją zabijesz, co nie? Dobra, git, spróbuję. O nie, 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 nie.
Obydwaj nie żyjecie. No dobra, nie ma many, to masz szansę. No,
Jakby co, mam za chwilę drugiego smite'a, dlatego smite'owałem Drake'a, żeby sobie H P podwyższyć.
no dobra, dobra. Nawet nie widziałem szczerze. No to... Dostam.
No to Diana ma wyższy level ode mnie, dlatego że ja mam więcej farmy od niej.
No.
Lepsze staty, wszystko lepsze.
Dwie asysty ma, ty masz... A nie, ty masz killa i dwie. No to faktycznie dziwne.
Chyba że ona podwaliła tyle expa komuś na linii.
Może Riven, bo trochę stała tu, to jakiś tam...
Taką jak ma strategię Adama, dajmy na to, że stoisz ileś na linii i twierdzisz, tobie exp się bardziej przyda.
To jest strasznie denerwujące, bo wtedy laner jest do tyłu za expem.
No wiem, ja jestem...
No ja w sumie...
No ta Riven też jest do tyłu. <laughs> Bo ja mam siódmy level połowa, ona do... niedawno wszystko wbiła.
Jezu, Yasuo jest ślepy, czy co?
Tak.
Nie, jeszcze zacznie pingować może, że mu nie zgankowałem. Nie, no dobra, idziemy Yasuo. To tam idę.
Sygnalizuj, aby uważać. No, Zilana masz. <laughs> Nie no, ten Veigar już wie o tym. Czemu on tu jest? Czemu on zitał? Przecież on widział już tego ciebie od dawna.
Nie miał już szans uciec przede mną. A Riven też mnie widziała, czy nie?
Nie wiem, ale ja ją zabijam sam. No dobra, nie zabijam.
Ja plecy właśnie pitaję. Co ona robi? Czemu ona w ciebie co?
Zestunowała mnie, żeby ku przerwać, ale zdążyłem rzucić e, ten najpierw. Dlatego ją zabiłem. Bo tak bym nie zabił. Do, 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 dobrze zrobiła.
To...
Nie, dobrze zrobiła. Gdybym nie flashował, to bym na pewno nie za... O kurde. Nie, w sumie. Diana jest przy tym szeredzie. Idę ją podenerwować.
Zrobię blue bo i idę do ciebie.
Nie, ona już robi, bo ona już tam, bo ona już tam jest. Siema. No.
Lecę.
Okej, zrobiła reda, ale jest bez ulta i bez flasha. No, no może się zabić też.
Pomocy.
No nie było.
Chować, niestety.
No ja daję.
Veigar jest szmat.
Nie, aż... Nie, nie idę, nie idę.
Moim błędem było to, że ja w ogóle, ja dopiero teraz kupiłem pierwszy item dopiero.
Mogłeś ten... A, oni mnie gonią. Chodź, ej, pomóż!
Zrobiłem Predatora.
Pomóż mi, pomóż mi.
Ale masz tą roślinkę moją.
Kurde, zablokował mnie.
<laughs>
No i zablokował mnie, no co za dzikus.
A ten Veigar tak troluje.
No logicznie. Tylko my nie żyjemy. Dobra, zabił.
Lecę, zrobiłem.
Dobra, z... Dobra, zabił ten. <laughs> Diana zginęła dwa razy i ostatecznie tego reda i był. Jak mnie to rozwaliło teraz.
Pato, pato. Nie.
Dobra.
Zablokowałem się w ścianie, ja chciałem. Czemu ty masz wyższy level ode mnie tą Dianą?
No teraz dostał killa, dwa kile chyba, a nie kile jednego. Zajeb go w takim razie. No trochę odważny ten, ale nie ma ulta. Na pewno nie ma ulta, to ci mogę zagwarantować.
Ja wiem, że nie ma ulta, dlatego z nią walczyłem.
O, Lux trzy zero, ciekawie. No widzę, że raczej mamy prosty mecz.
No. Yasuo z Fantomem zaczął. No co jest z tym Nunu? Mi się za chwilę załamie. Mi się kastuje W do tyłu. A to nie jest pozytywne zjawisko.
No nie.
Idę tu, ale countergank leci. Oj, Wej co jest? Veigar jest prawie tak szybki jak ja. A. Ona ich zone-shotowała, co ciekawe. Ty idziesz na tym Yasuo, czy nie?
Nie, zrezygnował.
Jak myślisz, że zrobię coś na tym bocie?
Nie, nie zrobisz. Bo masz trzech na full H P.
To sprawdźmy twoją teorię.
Mówiłem. Ledwo przeżyłeś, jeszcze flashowałeś. Zajebiście ci poszło.
No ja poszedł heal. Od A D C. Poza tym prawie ich zabiłem. Uważam, że było to useless, co zrobiłem, ale i tak jest git. Bo sprawdziłem swój damage znowu.
Co to Zilean robi? Co on przylazł tu do mnie? No co za dzikus? Myślałem, że se... Myślałem, że se podpuszuję, a ten kurwa tu stoi mi.
A on po prostu wie, jak się gra w LoL'a.
Ua, jeszcze mnie bije.
Przyjdzie. Ty, co jest? Ale ja to wkręciłem, co jest?
No i gonić mnie będzie dalej, no wypierdalaj.
Już piłem niestety.
Dobra, ale macie free Drake'a, that's worth. Patrz, czeka tylko aż mi, żeby przerwać mi recalla, no co za dzikus. zero dwa Zilean zrobił podróż na topa i kurwa będzie mi przerywać recalla. No i stoi, no co za luj? Ja pierdolę, no nie, no przerwał mi kolejny raz recalla.
Ja idę do niego, ja trzeba ich go zabić.
No chodź, bo mnie wkurwił w tym momencie. Mam manę na kół, więc przyjdę. Powiedz, jak przyjedziesz.
Ja lecę na W.
Dobra.
Ale...
O kurwa, dobra, dwóch to ja nie chcę się napierdalać. Nie, to... No właśnie, ja się zultuję. A ja nie mam H P ani many, <laughs> więc trzeba spierdalać.
Czekaj, nie ma...
No, spierdalać.
Ty czekaj, co on tu wie?
No ma, ma, maestro ci pokazuje. Trochę szkoda, że nie mam many, a mi fala przyszła. Ale kurwa, nie intuj. Chciałem, żebyś...
Nie.
Chciałem, żebyś tylko mi pomógł przepch ten, falę wziąć, a nie kurwa za, przy okazji się zajebać. Ale przynajmniej botlane ma łatwo.
Kurwa, tamten przyjmuje? Czemu on tamten przyjmował? Jak to pierwsza Riven we mnie weszła. Lol. Kurwiłem się.
Ale patrz, jak bot jest do przodu.
No dobra, przynajmniej boty chyba ora przez to. Ten Zilek też do tyłu jest trochę. Znaczy nie szkoda, że ten. Mogłem sflashować mu na mordę, żeby przynajmniej dostać z niego chwilę, ale dobra.
Czemu wziąłeś Peacemakera?
A P idę. No kurwa! No widzisz to? No co chodzi? Wypierdalać!
Jak się nie zdążysz tepnąć, będziesz miał taką fitówę.
Nie, no nie tepnąłem specjalnie na Minona, bo wiedziałem, że mogę nie zdążyć.
Ale przynajmniej Drake mamy.
Macie kurwy.
I co jest? No nie, zlagowało mnie znowu. No czemu mnie tak laguje na tym Nunu?
No i łatwo. Kurwiam przeciwników w tym Volibear.
E, że no tak się nie da grać tym Nunu. Tam jakieś inne ustawienia, czy co?
Ja pierdolę, patrz, teraz ile on kurwa tepia.
Oj, gdybyś miał R, to on byłby martwy.
<laughs> No niestety przez A P to go posmyram.
Czemu nie przerywasz sobie autosów? Nie robisz e, Q auto W, robisz Q W. Miałbyś więcej obrażeń wtedy. <laughs> I znowu dwójeczka na topie.
No pierdolne! <laughs> Pierdolne przez nich. Kurwa, jeszcze ma ulta zjeb. Nie no.
Nie miałem ci jak pomóc niestety.
Always, <laughs> kiedy vers... Nie no, ja cały czas gram na dwóch, kuźwa, no cały czas albo ten przylezie, albo ten przylezie, no pierdol... Fik...
A bot dopiero spuszował pierwszego towera.
Pierdolnąć fikołka można. Jakby miał ulta, to bym zabił ich dwóch. No dobra, jednego na pewno bym zabił. O kurwa, jaki zawodnik. Ale ja są, <laughs> Boże, nie. O, tu Lux jeszcze jakoś próbowała podjebać kilo. Było teamfightcik tam, widzę. I nie żyjesz tym numersem. Nie masz flasha niestety, mało brakuje, ale brakuje. No dobra, Yasuo ledwo żył, to nie ma co pretensji do niego mieć. To jest, trochę przeliczyliście się.
No, uratowałem tego Yasuo.
No tak, uratowałeś. Zrobiłeś jeden za jeden, ratują, ratując Yasuo.
Myślałem, że on zginął i się bez sensu wywaliłem, ale jak przeżył, to git.
No tak. Heraldo zrobił. I znowu kurwa będę miał tu pięciu na łbie. No pierdolnąć można.
Ten We- Ale Veigar...
Ty! On wlazła do dżungli, ty! Kur... kurwa!
Veigar ma ósmy level i nie poszedł A? Jakby oni chyba po prostu chcą ci zniszczyć topa. I już nie obchodzi nic innego.
Ty, Diana, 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 pomóżcie.
Wiem, wiem, idę na nią właśnie.
Walczymy. <laughs> Erkę ma! To jest ma Erka! Ej, daj mójby.
Oj, oj, oj.
Nie, no dostałem tak dużo C C, że to hit.
Nieważne.
Dosta no ale dostałem takiego C C K ogromnego, kurwa nic, stałem w pewnym momencie w miejscu.
Drake myślę. Boże, czemu wy się bijecie? Dobra, no to lecimy w nią.
To kurwa, to następny poleciał, kurwa.
No czemu ja range nie mam?
No nie masz.
Ja nic nie mogę zrobić.
No mi chyba z... oni grają a...
Kolejny!
Anty mnie.
<laughs>
No, an, anty mnie.
Ale Drake'a zróbcie, no pinguję wam Drake'a, no.
To ja idę tam tepnę.
Ja sobie za chwilę zginie.
Dobra, zdążyłem. No boję.
Najlepsze jest to, że ta Diana... No idzie w A P! Ta Diana jest głupia niesamowicie. Krótko mówiąc. Kto idzie w A P Dianę ta teraz? Możesz iść w tank Dianę, która ma takie same obrażenia co full Assassin Diana, przy czym ma przeżywalność.
Wypierdalaj tym Zileanem. Sorry, że już tak mówię, ale się wkur...
To są, to, to, to są na pewno lagi, tepnąłem się przez ścianę numersem.
Ale...
Z tego co wiem, to Nunu nie ma takiej umiejętności tepania się przez ściany.
Zabijcie ją. Ja pierdolę. Dobra, flashnęła.
Zrobiliście tego Drake'a git.
No. Szkoda, że Jinx została triple.
Co wy tam zrobiliście za akcję dziką?
Nie dajwowaliśmy Dianę, ale przetrwała na jednym H P. Myślałem, że przeżyje. Gdybym flashnął, to może bym przeżył, bo i Jinx bez flasha i bez heala, bez wszystkiego jest. Flashnęła, żeby mnie dobić. Chociaż i tak bym pewnie zginął. Ale fajne leczenie z W, by the way. Dostałem kurwa jakiś chyba ten. Chyba z trzysta heala.
No to ja się leczę tego. Tyle samo z Ty, ja sobie od razu tą.
To Riven jest...
W ogóle o co chodzi z tym? Wszystkie itemy pod Lethality dostały, można powiedzieć, takiego pośredniego nerfa.
No tak.
A teraz każdy składa itemy pod Lethality.
No tak. That's logika brązów. Nie wiedziałeś? Kurwa, zajebał mi topa, to idę mida.
Polecimy w nich. Czy on próbował zespełować Nunu na W?
Kur, co?
Ty tak serio?
Jeszcze zerkuje się. Nie no debil. A, przeżyje.
Ty co? Co mi anulowało R K? Gdzie jest mój shield ogromny? Przecież mam pięćset shielda na R C.
<laughs> Ale, ale, ale Diana wjechała w moją ten.
Ja mam ogromną R C, choć jej nie użyłem.
Zag...
Chyba tylko G dobite.
O ku...
Całe robicie. Dobra.
Kurwy mnie, nie.
Jakim cudem Riven? Ty puszowałeś topa przed chwilą, czy nie?
Nie, to ja słabo puszował.
No dobra.
Dobra, cofam po item. Mamy tier dwójkę, więc spoko.
Jak przegrywasz Veigarem, co robisz? No kupujesz Ludensa.
No tak. Topowy item. Dobra.
Nie wiem, ten Ludens podobno nie.
Nie, ja dzisiaj gram, a, gram tylko w Zilana. Ja, ja nic nie robię, tylko zabijam tego Zilana. Będzie leżał i kwiczał. Wku- to jest, nie wiem, tak mnie wkurwił. Już myślałem, że tepnie jeszcze na topa. Siema. O, się wjebał.
Gdzie?
<laughs> Ale się wjebał.
Ujo, ale triki, ale triki, ale triki, bierzesz?
Tak, tak.
Bierzesz.
Czyli jeszcze rzuciłem, ta, rzuciłem tam E, jakby chciała flashować tam.
Ja sobie wezmę
Dobra, no podatek od ganka. Taki średni ganka, bo trochę go wypracowałem, ale... Masz.
No i to była tylko ucieczka przed tego, to było anulowanie ucieczki.
Ale zabiłem ją, miał... No dobra, mogą mnie zabić, no masz, masz, niech ma.
Mogła ci uciec, ale tak, ważne, że jest kill. A ja mam asystę, czyli staki na tym. Właśnie, czemu jak idziesz pod A P, to nie kupiłeś sobie tego Dark Seala?
Bo, bo ja nie lubię Dark Sealów kupować. No. Bo zawsze jakoś dwa razy.
Item, który daje przewagę, nie potrzebuję i tak jestem za dobrym graczem.
Nie, no chodzi o to, że jak się raz, głup, raz czy dwa głupio wyjebiesz, to nagle item traci wartość. A ja...
To sprzedajesz wtedy.
<laughs> No to po co tracę hajs?
To jest jakiś żart.
Czemu oni w ogóle mają teamfighty, gracie? I tak wam...
Pomocy, team, halo, ruszycie dupę? Ja tu walczę z Riven.
Ja se puszuję topa.
Ale została szybko Riven. I Q Gaming. Bo flashowałem i zerkowałem. Ona nie wie, co się dzieje.
O!
Powstała.
Proszę bardzo.
Alon. Alon, you can.
Zemsta kurwa na nich. Puszowanie.
O kurwa. Nie, ja biorę tego inhibitora w pizd... Mam wszystko w pizdu, biorę tego inhibitora.
Nie, dobra, wziąłem.
Mam w pizdu.
Lecę. Pato, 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 pato.
Jak się... Dobra.
Nie, nie, to, nie po to ci dawałem movement speeda.
Nie! Dobra, ja nie żyję. Siema. Ratuj.
A ja może jeszcze warto wezmę?
Ratuję.
Nie no, ucieknę na spokojnie.
Nie no.
A to trzymaj króle.
<laughs> Wziąłem inhibitor przynajmniej. It's worth.
O.
No właśnie, widzisz takie głupie wyjebanie i już by stracił na Dark Seal dziesięć staków. No po co?
Nie no, oni mnie w życiu nie złapią, nie ma opcji, że oni mnie złapią.
O, a Lux robi Drake'a, a Kai'Sa pushuje. Widzisz, wszystko worth wyszło.
Wszystko zostało zaplanowane.
No tylko Kai'Sa nie weźmie towera, no to tam przeżyjemy. A topa inhibit.
Do, przyszła czas.
No i mamy Soula. No oni nic nie zrobili, ten jungler nic nie zrobił. Oni to... Aha, wzięli Heralda raz, okej.
Jak ja nic nie zrobiłem?
Nie, oni, że enemy jungler nic nie zrobił, trochę źle powiedziane.
A. Dobra. Ja usłyszałem, a nasz dżungler nic nie zrobi.
Siema.
Się zorientowałem i tak myślę, że co ja nie zrobiłem. Idę. <laughs> Pato, pa jak się odpali. trzy, dwa, jeden. E, co ty?
Macie Jinx.
Zepsuło się.
Macie, macie Jinx, ja idę po...
Co ty nie powiesz, masz był ładny. Kreseczka siedzi mam. O, poddali? Ej.